Technologia zmienia otaczającą nas rzeczywistość, również biznesową. Praca z każdego miejsca i o każdej porze, dostęp do danych ze swojego tabletu czy smartfonu wprowadzają nowe możliwości w prowadzeniu firmy. Enova trzysta sześćdziesiąt pięć to oprogramowanie E R P najnowszej generacji przeznaczone do kompleksowego zarządzania firmami oraz instytucjami. Teraz Enova trzysta sześćdziesiąt pięć dostępna jest również w wersji mobilnej, dostosowanej do możliwości i specyfiki urządzeń dotykowych. Aplikacja pozwala między innymi na bieżąco kontrolować wyniki sprzedażowe, wskaźniki biznesowe czy informacje o zamówieniach Twoich klientów. Zyskujesz też stały dostęp do wszystkich zapytań Twojego zespołu, dzięki czemu możesz zarządzać zadaniami czy akceptować wnioski pracownicze, nawet będąc w podróży służbowej. Aplikacja Enova trzysta sześćdziesiąt pięć to nowoczesne rozwiązanie dostosowane do potrzeb i przedsiębiorców menedżerów, którzy często przebywają poza biurem, a nie chcą tracić kontaktu ze swoją firmą. To jedyna tego typu aplikacja, która umożliwia dostęp do pełnej bazy firmowej i zdalne zarządzanie firmą. Pracuj mobilnie. Poznaj aplikację Enova trzysta sześćdziesiąt pięć.